Odchylenie głowy do tyłu sprawia ci ogromną trudność, nawet trochę kręci ci się w głowie, czujesz się nieswojo. Pokażę ci, jak to zrobić, żeby było coraz łatwiej, żeby szło gładko i żebyś to dobrze czuł. Jeśli masz cel, żeby to osiągnąć, wykonuj to ćwiczenie, które teraz zrobimy razem. Usiądź prosto, oprzyj się tak, aby z tyłu twoja ruchomość pleców była ograniczona, żebyś nie mógł odchylać się do tyłu, ani na przykład cofać. I bierzesz jeden palec na czoło, jeden na brodę i naciskasz głowę, a także aktywnie przesuwasz ją coraz dalej do tyłu, powoli i spokojnie. I na początku robisz to przez kilka dni, bo to nie idzie tak szybko, żeby rozciąganie się odpowiednio ustawiło. Cofasz się i zwiększasz intensywność przez dwie minuty. Tak, to rodzaj przesunięcia równoległego. A jeśli to twoja twarz widziana z boku? Wtedy cała twarz przesuwa się do tyłu. I to jest gdzieś ograniczone. A niebezpieczeństwo polega na tym, że gdy pojawi się to ograniczenie, zaczynasz unosić brodę. Na razie tego nie rób. Na początku po prostu przesuwaj się do tyłu. Możesz również zrobić to samo leżąc na ziemi. A potem postaraj się coraz bardziej przybliżać brodę do krtani, do gardła. Pozycja leżąca na plecach, broda coraz dalej do tyłu w kierunku kości klinowej, do czubka głowy, tak aby ta pozycja była przyjmowana coraz bardziej. A wtedy może za jeden, dwa tygodnie, kiedy zauważysz, że idzie coraz lepiej. Wtedy wracasz do tej pozycji, gdzie się zatrzymało. W tym momencie, gdy już tutaj jesteś, możesz pozwolić, aby broda delikatnie uniosła się do góry, ale tylko na tyle, abyś mógł się delikatnie wyprostować, bez żadnego uczucia dyskomfortu. Następnie robisz to całkowicie bez stresu, każdego dnia, lecz zawsze tylko odrobinę dalej, nie używając żadnej siły, bez nadmiernego napinania ciała w staraniach i próbach osiągania zamierzonego celu. Aby to osiągnąć zupełnie na luzie. Coraz dalej, dalej, aż dojdziesz do momentu, w którym być może uniesiesz brodę i będziesz już o wiele dalej. I ostatecznie zakończysz tutaj. I pewnego dnia na pewno dotrzesz do tego miejsca. W końcu będziesz mógł z łatwością i bez trudu położyć tył swojej głowy na dolnej części swojego karku. Albo prawie będziesz mógł położyć. A kiedy mięśnie i powięź zaczną się do tego dopasowywać, granicą jest to, że rozciąganie staje się zbyt intensywne, trudne do zniesienia, albo czujesz lekki zawrót głowy, ale siedząc całkiem bezpiecznie, nic ci się nie stanie. To sygnał, że trzeba na chwilę się zatrzymać. Po paru dniach zauważysz, że wszystko się trochę poprawia. To po prostu przetrenowanie tego, co w tym całym zgrubieniu mięśni i powięzi było zbyt gęste i zbyt napięte, aby się rozluźniało.
Proszę, regularnie pisz co kilka dni komentarze o postępach, abyśmy mogli to dokładnie śledzić i udostępnij ten film każdemu zainteresowanemu, którego znasz, ponieważ napięty kark to nadmierne prostowanie, które jest trudne, jest tak powszechne, dotyczy prawie każdego człowieka i jest tak ważne, żeby wiedzieli, że można coś z tym zrobić. A tutaj możesz zobaczyć inne wideo z ćwiczeniami karku, a na dole możesz zasubskrybować mój kanał. Mam nadzieję, że już to zrobiłeś. Zapraszamy, cześć!